Nic się nie zmieniło. Dalej pracuję i tyle, nie?
Co ważniejsze, awans z Stalą Mielec, czy jednak wygrana z Radomiakiem w lidze?
I jedno, i drugie.
A co bardziej?
Wszystko.
Kasia, pokaż buzię. Co to jest?
Kocyk.
Nagrywam TikToka. Na którą miałeś ustawiony budzik?
Na godzinę szósta zero zero.
O której wstałeś?
O szóstej dziesięć. A ty?
A ja nie będę się chwalić, bo to wstyd.
To jest ukradzione? Nie. Ukradłeś to z, z Orlenu?
Nie, nielegalnie.
Cześć, Dlaczego taksówką?
Cześć.
Żona ci auto zabrała?
Tak.
Traveling bag.
From cztery F.
cztery F, C cztery F, brawo cztery F.
Dziękuję.
I na materiale będzie puszczone, jak powiedziałem, że kolejna faza w pucharze i trzy punkty Radomiakiem.
A wy chodzicie na mecze?
Oczywiście.
Często?
Prawie na każdym, na miejscu.
Serio? Pamiętajcie, Piast Radomiak. Teraz pogadamy. Jeżeli jesteście przy paczkomacie i akurat y, zapomnieliście, kiedy jest dzień y, meczu Piasta, to zawsze tu jest informacja. Pamiętajcie, Piast Radomiak. A chłopaki już przygotowują, jak zwykle niezmordowani, murawę na mecz z Radomiakiem.
Rozmawiać o jutrze.
O czym myślisz?
O tobie.
Kibicu. Co ważniejsze, awans z Stalą Mielec, czy jednak wygrana z Radomiakiem w lidze?
I jedno, i drugie.
A co bardziej?
Wszystko.
A wolisz oglądać jako kibic mecze co trzy dni Piasta?
Tak.
Czy czekać cały tydzień?
Co trzy dni.
Mam taką nowość. Ja się zaprezentuję do vloga dzisiaj. Piękny. Co to jest? Kocyk? Widać się. Dwa metry ma chyba, bo więcej niż ty ma.
Nie.
Kasia, pokaż buzię. Co to jest?
Kocyk.
Kupujemy?
Cieplutki kocyk.
Cieplutki. W jakiej cenie będzie? Ewa, wiadomo? Wiadomo, proszę pani, w jakiej cenie będzie kocyk? Jeszcze nie wiemy. No. Prosto spod prasy przyszedł. Piękny jest.
Dzień dobry, ja w sprawie biletów, ale to tutaj, do pani Joanny.
Dobrze, a jednym zdaniem, jak Akademia? Wszystko ok?
Wszystko dobrze, tak. Pracujemy, rozwijamy się.
Zima wam nie straszna?
E, jeszcze nie, jeszcze nie ma przymrozków, więc nie. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Dzisiejszy sprzęt dostawa cztery F przyszła znowu. Dziękujemy cztery F za, za dostawę kolejną.
Proszę bardzo, ja jestem tylko kurierem.
Dzisiaj tak? Dobra.
Tak.
Dobra jakość, co to jest?
To jest e, dla naszej asystentki zarządu, tak żeby się prezentował, znaczy zawsze się dobrze prezentuje, ale będzie wyjątkowo oryginalnie się prezentował.
Dostałaś podobno coś od cztery F, tak?
Tak. Jeszcze nie mierzyłam.
Pokaż to. Zrobisz mi unboxing?
Ale nie można mierzyć je bez podpisu.
<laughs> No dobrze.
Bo to jest niespodzianka.
No powiedz mi, czy ci się pasuje to.
Lubię takie prezenty.
Lubisz? Nie no, może było ciepło. Widziałem ostatnio już, Jorge był ostatnio na meczu w kurteczce.
Tak. No, teraz chłodno.
Pokaż.
Będzie do sprzedaży też? Czy tylko dla pracowników od cztery F A?
Tego nie wiem, trzeba pytać Ewy albo Pauliny.
Ja myślę, że jak kibice będą chcieli, to będziemy kombinować, żeby w sprzedaży takie kurteczki.
Mhm.
Dobrze.
Najpierw przetestujemy, a potem będziemy...
To niech ci się dobrze nosi. Dziękujemy jeszcze raz cztery F-owi i miłego poniedziałku.
Nagrywam TikToka. Na którą miałeś ustawiony budzik?
Na godzinę szóstą zero zero.
O której wstałeś?
O szóstej dziesięć. A ty?
A ja nie będę się chwalić, bo to wstyd.
Dobrze.
Którą miałeś nastawiony budzik?
Na szóstą.
A o której wstałaś?
Szósta trzydzieści.
Ja wstaję z kurami, ja z małej miejscowości jestem.
O której wstałeś?
A skąd ja mam wiedzieć, jak zegarków tam nie mamy?
Na siódmą.
O której wstałeś?
Siódma.
Brawo!
Na godzinę szóstą trzydzieści.
O której wstałaś?
Szósta czterdzieści pięć.
O której wstałaś?
Szósta pięć.
Brawo.
Szósta siedemnaście.
O której wstałeś?
Dziesiąta dwadzieścia.
Na godzinę szóstą zero zero.
O której wstałeś?
O szóstej dziesięć.
Którą miałeś dzisiaj ustawiony budzik?
Na szóstą piętnaście.
O której wstałaś?
Szósta dwadzieścia.
O której wstałaś?
piętnaście.
Szósta czterdzieści pięć.
O której wstałeś?
Siódma dwadzieścia.
Na piątą trzydzieści.
O której wstałeś?
Za dziesięć szósta.
Ja miałem ustawiony siódma dziesięć, a wstałem
piąta piętnaście.
O której wstałeś?
piąta piętnaście.
O której wstałeś?
Nowego TikToka. Dziewczyny się przebierają, a ja chciałem dać tylko... Robię nowego TikToka, Paulinko, tak?
Tak.
Dobrze. Myślałem, że ty, że ty zajmujesz się innymi rzeczami, że transfery i tak dalej, a ty zajmujesz się teraz jeszcze kolportażem.
Ale akurat tutaj Urząd Pracy mnie wysłał, nie? Tu chciałem okna myć, a w kurierkę poszedłem.
Dobrze. Dużo sprzętu, Dużo sprzętu dla pracowników. Dziękujemy Ci, Michał, za twoją ciężką pracę.
Dziękuję.
Dzięki tobie nie zmarzniemy. Cześć, Gabryś.
Cześć.
Jak tam, y, czy coś się zmieniło w twojej pracy od tego debiutu, czy nie?
Nic się nie zmieniło.
Czyli
Dalej pracuję i tyle, nie?
Co robisz?
Pracuję.
Dzisiaj co robisz?
Ciężko. Dzisiaj co? Trening, później wyjazd na mecz.
Tak.
Puchar Polski.
Tam będzie trochę też więcej szans, mam nadzieję.
Zobaczymy. Też mam taką nadzieję.
A ponieważ materiał jest przygotowany na mecz już z Radomiakiem, to powiedz mi, jak samopoczucie przed kolejnym meczem u siebie?
No dobrze, dobrze. Musimy punktować i tyle. Teraz ważny punkt w, w Szczecinie.
powiedz-
Z Radomiakiem trzy punkty i do przodu, nie?
Jak w ogóle twoja rodzina i znajomi zareagowali na ten awans?
No dobrze, no cieszą się, każdy się cieszy, nie?
Sportowy.
Każdy cieszy, gratulują, także fajnie.
Kibice też bardzo dopingują, trzymają kciuki.
Cieszę się, cieszę się, dziękuję.
Kiedy, kiedy twoja kolej?
Nie wiem, na razie czekamy.
Dopingujesz go?
Oczywiście, że tak.
Wspieracie się nawzajem młodzi?
Mój przyjaciel, mój przyjaciel, także
Cieszyłeś się z tego.
bardzo się cieszyłem.
Treningu.
Trzeba cały czas ciężko trenować i walczyć o swoje, nie?
Kibice bardzo wspierają każdego młodego zawodnika, który dobi dobija się tej pierwszej drużyny. więc Trzymajcie się chłopaki, miłej pracy i dużo słońca.
Dziękuję bardzo. Dzięki
To jest ukradzione?
Nie.
Ukradłeś to z, z Orlenu?
Nie, nielegalnie.
Cześć, dlaczego taksówką?
Cześć.
Żona ci auto zabrała?
Tak.
<laughs> Kubuś, jak nastroje w tym tygodniu? Jesteśmy po Pogoni, przed Stalą, przed Radomiakiem.
Dobrze, dobrze.
Przekaż nam coś pozytywnego w ten dzień.
Pozytywnego? No, ładna pogoda, jesteśmy zdrowi. Możemy grać w piłce, co więcej.
Pozdrowienia dla kibiców naszych rodzin. Do zobaczenia tu na stadionie.
Pozdrawiam i zapraszamy.
Gdzie lecisz? Morning. First of all, hello.
How are you, mate?
Second, thank you for your English with Tom, because a lot of people can options to to practice your English.
Learn a few phrases.
Yeah, yeah.
Good. I'm happy to help.
Well, how do you feel before the this week?
Good, good.
Hard week.
Hard week, but it was good.
Pogoń, Stal.
Feeling good. It was you know good to get a point and hopefully try and gain a little bit of momentum, and then it's nice to play again fast. It's good to recover quick and go again.
Yeah?
Traveling bag.
From cztery F.
Steady F. See, steady F. Bravo, steady F.
Dziękuję. Mądre, fajne zdanie na ten tydzień, bo ciężki tydzień, mamy Mielec, a potem mamy e, Radomiaka. A ty kulejesz.
Ja już nie, nie, wszystko okej.
Wszystko okej z zdrowiem? No to zdrówka w takim razie.
Dziękuję, tylko troszkę przeziębiony.
O co chodzi z tą koszulką? Powiedz, po podpis?
Nic, podpisy zbieram.
Zbierasz podpisy? Dziku, szybko.
No, dla siebie.
E, chciałem pozytywne zdanie na ten tydzień od ciebie. Dla kibiców? Przed Radomiakiem?
Pozytywnie zdanie?
Tak, kończy się powoli liga.
To my gramy w tym tygodniu, a nie w tym.
No tak, w przyszłym tygodniu gramy.
No to jak na ten tydzień chcesz pozytywne?
Na ten tydzień całej ciężkiej pracy i żeby przyszli na mecz.
Zwycięstwo, nie?
No nie dało się tam strzelić znowu bramki, ale liczę, że w tym tygodniu będzie też ciężka praca i będą tego efekty, Michael.
Też na to liczę.
Też to liczysz. Coś, coś pozytywnego dla naszych kibiców?
Też na to liczę. Piękna pogoda. Dobrze teraz przetrenować tą jednostkę i przygotować się do spotkania, żeby przejść dalej w Pucharze Polski.
A potem już mecz z Radomiakiem.
A potem mecz z Radomiakiem i trzy punkty.
Bo będziemy oglądali to po meczu z Radom- ze Stalą, ten materiał.
Tak jest. I, I na materiale będzie puszczone, jak powiedziałem, że kolejna faza w Pucharze i trzy punkty Radomiakiem.
Radomiak, kojarzysz ten zespół?
No bardzo dobrze kojarzę.
Powiedz nam coś o tym zespole. W tym sezonie troszkę słabiej niż ostatnio, ale nadal groźni.
Troszkę słabiej, ale teraz wygrali, więc na pewno nie będzie to łatwy mecz.
Co byś powiedział naszym kibicom? Chciałbyś zagrać w tym meczu i się przypomnieć kibicom,
W każdym, w każdym chciałbym zagrać, wiadomo, ale no, w tym szczególnie.
ale w tym szczególnie chyba.
Ale ostatnio grałem, więc, więc udało się zagrać przeciwko Radomiakowi w pierwszym składzie.
Dobrze. Widzieliśmy. I wolisz też grać co trzy dni, czy wolisz mieć te treningi jednak i mecz raz w tygodniu?
Chyba lepiej co trzy dni. Tak jakoś szybciej, szybciej leci. Jednak mecz jest ciekawszy niż trening.
Trzy minuty przed zbiórką, panie Jacku. Pierwszy raz pana od dłuższego czasu widzę w normalnym samochodzie, nie w jakimś autobusie. Jak się pan czuje?
Ja dziękuję bardzo dobrze.
To co? Po Szczecin, teraz Mielec, a potem odpoczniemy.
No i po trzy punkty, prawda?
Dzień dobry, Piast T V. Co pani tu robi? Pani dziecko?
Moje?
Dziecko śpi?
Śpi.
A, to nie będziemy go budzić.
Przyszłam z mamą po bilety.
Mam po bilety?
Tak, mama z bratem.
A dlaczego? Dlaczego chodzą na Piasta one?
Bo brat kocha Piasta.
Okej. A pani kocha Piasta?
Tak, miłego dnia. A pani też na mecz? O Jezu, przepraszam, mamy nagrane. O ludzie, nagrało się, mogę to puścić. Piast T V z tej strony. Żyje, jest pani cała i zdrowa.
Żyję.
Co pani robi w poniedziałek rano na stadionie Piasta?
E, ogółem byłam z mamą kupić bilety.
Przychodzicie na Radomiak, tak?
Tak.
To do zobaczenia. A to siostra?
Tak.
Dobrze. I siostrzenie.
Szczęśniak.
A wy chodzicie na mecze?
Oczywiście.
Często?
Prawie na każdym, na miejscu.
Serio? I co tu dzisiaj robicie, żeby kupić bilet w poniedziałek?
Bilety, tak.
Już tydzień wcześniej?
Jeszcze wcześniej, bo kupuję i na poniedziałek, i na piątego listopada od razu.
To powiem pani, że niedługo będzie nowość, mogę was zdradzić, będą kocyki, prawda? Ewciu? Kocyki niebiesko-czerwone, żeby pani nie zmarzła.
O! Super.
Proszę spodziewać się na informacji na stronie klubu.
Super. A tam wiecznie tam jestem.
A ost- jeszcze...
Tu z tego sklepiku to szalik, bo
Szalik, który? Jestem Piastem.
ten tam Freddy Krueger.
Freddy, który? Który to jest Freddy Krueger?
<laughs> Czerwono-niebieskie paski.
Okej, <laughs> będę wiedział, że to jest taka nazwa. Ewa, co ty na to?
Ja tak sobie to nazwałam.
Nazwiemy go tak? Ale chodzi pani ten drugi z prawej, tak?
No, tak.
Drugi z prawej. Okej, nie jestem Piastem. Dobrze. To co? Do zobaczenia na meczu.
Do zobaczenia.
Pamiętajcie o tym, że do piętnastego roku życia dzieci na mecz z Radomiakiem wchodzą za darmo już w poniedziałek, dwudziestego czwartego października o osiemnastej. Mamy nadzieję, że będzie tak samo ciepło jak dzisiaj, a nawet gdyby nie było, to i tak się widzimy.